Rzeczy i jedźcie u świat. Ja wam życzę od szczerej duszy, żeby nigdy u was takiego nie było. Żeby wasze dzieci, wnuki, siostry, mamy nie znali, co to jest, kiedy zostawisz w domu rodzinę, kiedy zostawisz w domu wszystko, wszystkie warunki, wszystko te, co ty miał całe życie, pracę i poszedł do, w świat z niczym, tylko z dzieckiem, jakieś tam dwie walizy i to wszystko. I ty nie, nie wiesz, co będzie dalej. Ja życzę od szczerej duszy, żeby nigdy u was takiego nie było. I dziękuję bardzo za